Wiecie, dziewczyny przekazane, pobiegła dziewczyna tutaj ten, szóstka. Śliczne kończyny, tylko paliła truciznę, dokładnie tytoń. Żyć proszę was, nie palcie tytoniu, wtedy warto będzie wam tam, no, od kogoś faktycznie, że wejść po dorodne będziecie. Trucizny nie zażywajcie, będzie fajnie. Kończyn, to mają to wszystko tam, czy warto żyć, jest na Konrad Bizon na channel, możecie korzystać, nie musicie, nie musicie, nie musicie. To mamy ten Gdańsk, port lotniczy, dalej. Przyciążałem, bo takie tam nachalni zboczeńcy przyciążali, którzy się jakoś, nie wiem, jako to robią bez sensu. Okropieństwo. Zabrali mi dużo szczęścia, dużo radości, dużo opcji w życiu, które po prostu bym przyciążył bez tego, bym po prostu fajnie. Nie chciałem, żeby fajnie i nie chciałem, żeby miał dobrze. Którzy to tak mieli i jakaś tam bunia rzekoma, nie moja bunia, tylko jakaś tam rzekoma przed kimś, takie zagrywanie tej bestia ileś dni. Ale się jeden, to dlatego. Potem pojawi się drugi, a trzeci, a czwarty tego i ha, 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 ha. I co wtedy? Będzie głupi, a nie głupi. Proszę cię, nie pal tytoniu. No, co to? Ty? Bo ty miałem. Przed ślubem sprawdzę u kobiety, gdy będę. Palce, stopy też trzyma. On mnie też może sprawdzić. I nie tylko stopy. Sprawdzić może, oczywiście, że tak. Nawet czy ma spermucha, czy ma spermuszka. No jak będę miał córy, to warto sprawdzić, czy ma spermucha. Warto jednak sprawdzić, czy ma spermucha. Warto sprawdzić, czy kobieta ma jajniki. Warto sprawdzić. Wszystkiego najlepszego w stylu chrześcijańskim. O, gdzie wysoki profil? Względem Jezusa Chrystusa z Nazaretu, względem Jezusa Chrystusa. Jezusa Chrystusa.
Okej. Ja to kupię jednak w tym. Że łatwiej, bo to 5 zł, tam kokasy zostaną i reszta, to ja to nie wyda znowu, to nie będzie fajnie. Jak tam widzicie mężczyzn, polecam w Polandzie, jak są dziewczyny, to fajnie. Nie zwracać uwagi, po prostu zostawcie spokojeczku, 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 po prostu, że fajnie, że się dobierają, dogadują. Doborowo, naturalnie, nieważne, są co mężczyzny, nie są taci. Jak są pouczone, to fajnie, jak nie, trudno. No to cześć wam. Alright. Ojku. Hej, i voilà. Portfel mam. Pośpiechu trochę. No. Okej. 13:15. Ja, Konrad Jakub 83121802074. Dziwne takie uczucie, nie? Jakby, że mówię tu. A ma część szczękowa gdzie indziej, jakby, że mówię ja, Konrad Jakub 8 1802074. Jakby zupełnie jakby jakiś byt demon jak się jadł. Dosłownie próbował przejąć mnie. To jest nieładne, to jest złe. Tak nie wolno robić. Okropieństwo. Za piekielności, spędzania nas piekielności, to nie jest zaakceptowania, kiedy musimy naprawdę sobie działać, coś realizować i chcemy realizować i w myśl po prostu, że idziemy i to, którzy nam to robili, że się na nich zemści, tym już pocieszeni. I tyle. No i amen. Dziękujemy Ci, Jezusie Chrystusie, za że osąd ostateczny, konkretny, czyli taki, że nie będziemy się już tym babrać, że zaistniał na planecie Ziemia. Jesteś cudowny, kocham Cię. Drzewa, też drzewa, tam też drzewa, o, piękne te drzewa. Te drzewa piękne. Przyjemnie, klimatycznie lepiej. Poprawiło się. 13:15 będę miał przystań sportniczy. Spoko. 13. Mam dużo czasu, 25 minut gdzieś mniej więcej.
Znowu coś jakaś nachalna istota. Straszne to jest. Padre Francisco przekazałem prośbę modlitewną, żeby to po grobera, żeby ziółkiem konopnym, żeby po śmierci to nie tam, że zresztą właśnie w górze, że żeby ziółka jak najwięcej było. Nasiona jest jego modlitwa za czynem, nie produkcyjnie rasinkowo, tylko zacnie, czyli na spokojeczku. Roślina potrzebuje też spokojeczku, kiedy rośnie, bo jak stres jest, to przeżywa ten stres, się udziela, a jak jest dobrze, to wtedy roślina jest lepsza wtedy. Bo jest coś takiego jak stres konopi. Wiki Haszy sobie mogą ludzie poczytać. Ciekawe. Bardzo ciekawe to jest. Ja wiesz, z krajem Polska to jest ciekawa turystycznie. Potencjalność jest bardzo wielka, no ale niestety bardzo dużo nie jest wdrożone nieraszinkowo i tylko, że jest stopowane widać, tak to jest.
Ha, miałem po angielsku dzisiaj nagrać. Oliwię. To w te dni wtedy, co będę, to nagram sobie. Po angielsku, więc wolno, to więc na spokojnie, takie dokładnie bez pośpiechu. Fajnie, taka dziewczyna, fajnie myśli, to może tak myśli, ciąży ciężko, ciąży, ma uderzyć dziewczyna, tam, nie? Ładnie. Inteligentna. No ma się w środku, ślicznie. No czarno tak trochę ponuro, wiadomo, nie? Jak w kolorach takich dresowych dziewczynek, to są takie te dziewczęco się tak dziewczęco <clears throat> pajacowo, można nazwać pajacowo, nie, pajacowo nie. Tak normalnie. Fajnie. To wtedy ten, też fajna bohaterka taka jak z filmu. Fajnie. Zachęcająco do chęci potencjalności prowadzenia, że będzie fajna dla, jako matka, dla dzieci. Ciekawa, a nie taka jak jakaś tam baba powie, jakaś ktoś tam, czy jakaś dama, że rzekomo tak zachowuje kobieta, takie jak te tam fajniejsze to dla dzieci, zabawniejsze w tych innych bardziej, co prowadzą te rozwojowość, rozwój ewolucyjny umysłowa, to nie. I Co się stało? Kurwa. Mieszkać, mieszkać, tu, tylko fajnie ćwiczyli. Nóżki ćwiczyli, paluszki, nóżek ćwiczyli. Dzisiaj też paluszki, nóżki ćwiczyli. Poćwiczyłem to nagrane, ćwiczyłem będę masaż punktowy, narcy do piłki. Punktowe masaże stóp i patrząc w trakcie orgazmu kobiety też. Palców, nagięcia, wygięcia, naciągnięcia, rozluźnienia, naciągnięcia, polizania, podmuchania, nalizania, podciągania, naciągania, punktowe polizania, podmuchania, sensualnie, seksualnie, a potem tak na orgazmie, że będzie po prostu no, tak to pojawia wtedy sport jeszcze bardziej potencjalność idzie, o to chodzi. Wtedy jest ten potencjalność silności, jest odmłodzenie stawowe, mięśniowe, bo to dokładnie ma ten impuls, impulsy orgazmione w ciele i w ogóle na całym orgazmowo tak na maksa potencjalnie, to jest w Irlandii, przekazałem. I wtedy jest to odmłodzenie te genetyczne, właściwe, takie zdrowe, nie potem, że zostaje się jak dziewczynka, czy ten, jak chłopiec bubasek, czy coś takiego, tylko po prostu jest młodsze, stanowienie tej zdrowoskości, tej funkcjonalności, jest tej siła, potencjalności i te fajne jest to właśnie takie powinno być uchowane, to jeszcze na przykład za tym fajnym patrzem jest nagrane, mam dowód osobisty. To dzięki nim gdzieś mają to w to znaczy inteligencja, bo takie rzeczy są inteligentne, mają internety, prace naukowe czytają różne ebiki, ze sobą się wymieniają informacjami. I to poznają ich potencjalność, ja swoją potencjalność tyle co wiem, bo tak jakbym nie wiedział, to tego nie potrafię doczytać, zrozumieć właśnie w ten zacny sposób. To ma właśnie to, że właśnie tak będę robił naciągi, rozciągi, masaże punktowe, punktowe naciski. I potem się błogosławiąc, że jak błogosławię tę siostrę, że podniósł bombę na kolano, że miej męża, ładnie męża, to się błogosławiał, czytałem, tyle mi wystarczy, że fajnie. I ten. No i to też fajne, też myślę. No, bądź po studiu będzie fajne. No takie niech mówi, będzie fajne, to fajne, fajne, to będzie się widzimy, to jest fajne. Że po prostu tę oliwę to tak przy też, że fajne, taka stylowane, te tematy fajne. Kościoła, że to się fajnie spójna, zabawowo, komedyjnie i fajnie, że takie fajne. To nie wkarniacie, że takie zło i że źle i w ogóle. Bo takie co zło, źle i w ogóle to są złe. Uciekać od takich się chce. Do kościoła i spytać, gdzie można z którymś siostrę, że jest bezpiecznie w ulicy.
Pociąg Polrail do stacji Gdańsk Wrzeszcz wjedzie na tor drugi. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Prosimy o zakrycie ust i nosa oraz zachowanie bezpiecznej odległości.
Żaden zły taki nie chce złego świata nachalnością swoją i ograbiła chrześcijaństwo i mnie, i Jana Pawła II, ludzi, potrafiania, nie wiem, uciekli, ja uciekam też.
Multi-regional train to station Gdańsk Wrzeszcz. Is arriving on track 2. Please stand away from the platform edge. Please keep your mouth and nose covered and keep safety distance.
Bebe, bo zrobiło mi smutek, żal, smutek, zło. Dużo zła mi zrobiło, bardzo dużo zła. Nie wybaczę nigdy, nawet po śmierci. Nigdy, przenigdy, w żadnym życiu. Wieku jestem. No, to jest to, punkt to, worka z głowy sportowo, potem wchodzisz szczerze, potencjał nowo, potem każdy dopiero to ładowo, to silność, to słowiańskość, nie tyle słowiańskość, to sobie dzięki słowiańskości też, ale dzięki właśnie Irlandii dużo spojrzałem, rozpoznałem. Nie ma, tylko obserwuję, to Boże pokazał, co pokazał, żadnej wizji, iluzji, tylko wśród ludzi ludziom to, co pokazałem, co pokazać. I cudownie. Że są kościoły katolickie i osła to Jana Pawła II. Amen.